Dzień dobry, witamy na Centrum Edukacyjnym Bydgoszcz. Ze mną dzisiaj jest pan Krzysztof Bosak, poseł Konfederacji.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chcielibyśmy zapytać pana Bosaka, ponieważ na ostatniej konwencji Konfederacji Bydgoszczy zapytaliśmy pana Mentzena o odbudowywanie polityki sanacji przez ówczesne rządy na poziomie ekonomicznym. Teraz chcielibyśmy zapytać pana Krzysztofa, jak to jest z poziomem społecznym. Czy PiS dąży do, e, dąży do tych bardziej tradycyjnych metod, do tych bardziej katolickich metod, czy chce odbudować sanację, tak jak robili, robił to Piłsudski chociażby?
E, Moim zdaniem stosowanie takich metafor historycznych, takich analogii zawsze bywa zdradliwe. Oczywiście da się znaleźć zawsze punkty wspólne, ale nic dwa razy się nie zdarza. Jeżeli możemy coś mówić o sanacji, o rządach sanacyjnych, no to były to rządy wywodzące się z lewicy, które ostatecznie okazały się pod względem światopoglądowym takimi rządami centrowymi, które włączały i konserwatystów, i secesjonistów z ruchu narodowego, i nie walczyły z chrześcijaństwem w Polsce, ale nie, nie walczyły też specjalnie o wartości chrześcijańskie, prawda? I byli masoni, i księża, no każdy. I pod tym względem takiego totalnego eklektyzmu światopoglądowo-ideowego PiS trochę to przypomina. Nie jest ani lewicą, ani prawicą, ani czymś progresywnym, ani konserwatywnym, tylko taki miszmasz. Więc wydaje mi się, że jest pewna analogia, ale chyba to, co jest dominującą cechą PiSu, to jest po prostu mm, właśnie taka niekonsekwencja, kierowanie się sondażami, próbą jakiegoś wyczucia społecznego.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.